Wróżka kłamczuszka.
Zarnot, stawaj do pojedynku!
Pojedynek? <laughs> Ja cię zniszczę! Jestem Zarnot! Robot 12. generacji z super wypasionym osprzętem!
Super wypasiony osprzęt? To ściema, żaden zły robot nie powie super wypasiony.
Żaden! To oszust!
Yin?
Nie zrobię ci! Jesteśmy wojownikami!
Akurat! Ja załatwiłem czterogłowego smoka palcem wskazującym.
A ja uratowałem księżniczkę ze 100-metrowej wieży. Kogo pokonaliście, he? Małego karalucha? Futrzastego chomika? Zidiociałego łosia?
Ej!
<laughs> Futrzasty! A to dobre! <laughs>
Nieźle, ale obciach, Yin.
Niepotrzebnie kłamaliśmy. Powinni nas szanować i bez tego.
Nie gadaj, trzeba czasem pofantazjować.
Jestem wróżką kłamstw! Co? Ja nigdy nie kłamię. Nie mów!
Nie mów.
Praca domowa? Pies ją zjadł.
Na pewno tego nie upuściłaś?
Mam 16 lat. Czasami mi się zdarza, ale jestem w tym kiepska.
Nie okłamiesz wróżki kłamstw.
Wróżka kłamstw?
Wróżka kłamstw?
Tak, kiedy mali chłopcy i małe dziewczynki kłamią, przylatuję do nich i zajmuję się ich wychowaniem.
O, to jesteś prawie jak wróżka zębuszka, tylko głupia.
Głupia? Okaże się, kto tu jest głupi, kiedy twoje kłamstwo stanie się prawdą!
Ja żyję! <laughs> Ej! Jeśli mnie nie puścisz, zrobię sobie zasłony z waszych skór i powieszę je w moim zamku śmierci!
Co?
Spalę was na popiół!
Strasznie wrzeszczy. Przestań kłamać, to może się uciszy.
Nie.
Ej! Popsułeś mój superowy osprzęt!
Mam lepszy pomysł.
Zarnot nadchodzi?
Na Gorgona! Ci mali wojownicy Łufu mówili prawdę.
Zasługują na nasz szacunek.
I w dodatku to prawie nie jest kłamstwo.
Wiesz, ja też nie lubię, kiedy się ze mnie śmieją, ale czy ty nie przesadzasz?
Trzeba ich przeprosić. Damy chłopakowi jakąś grę, a małej fundniemy wizytę u kosmetyczki.
Zapomnieliśmy o plakatach!
Ty, przestań! Daj spokój! Ja żyję! Mam swoje potrzeby!
Czy ta twoja lalka kiedyś wreszcie się zamknie?
Nie, nie pudełko! Tylko nie pudełko!
I co, dzieci? Przestałyście już kłamać i oszukiwać?
Nie! Spójrz na te plakaty!
Zarnot nadchodzi? Użyliście mojej magii, żeby stworzyć kolejne kłamstwa?
Gdyby coś było nie tak, mistrz Jo powiedziałby nam o tym.
Więc wybacz, ale...
Doskonale! Z każdym waszym kłamstwem Zarnot będzie stawał się coraz większy. Jedynie prawda go pokona. Ha? Wciąż myślisz, że jestem głupia?
Nie, ależ skąd? Jesteś wspaniała! I taka ładna!
Daj spokój!
Zaczynamy operację Yin i Yang, Wielcy Wojownicy?
Chyba Yang In.
Ale to ja piszę. Do wszystkich. Od Zarnota zaprzysiężonego wroga Yin i Yang. Temat? Nadchodzę, żeby zniszczyć was wszystkich!
Myśli!
Masz pogróżkę.
Co my robimy w tej pszenicy?
Czy ty naprawdę nigdy nie straszyłaś całego miasta? Nic lepiej nie działa niż wielkie ślady nóg w zbożu.
Chyba ślady stóp.
Nieważne! Yangerang!
Yin zapłon!
O, wielkie ślady nóg! Zarnot tu był!
Mówi się ślady stóp!
A poza tym Zarnot tu jest!
Ratunku, Zarnot!
To działa! Nasze notowania rosną! Obywatele, jesteśmy z wami!
Z nami jesteście bezpieczni!
Pokonaliśmy już miliony wrogów! Każdy był potężniejszy od poprzedniego. Mieli taką moc, że mogli rozwalić naszą planetę na kawałki! Dobrze idzie.
Tak! Myślę, że przeszedłeś sam siebie.
Chyba przesadziłem.
Super! Po prostu super! Mam dość waszych kłamstw!
Trzeba znaleźć większe pudełko.
Daliście mi życie, a potem wrzuciliście do pudła!
To o mnie.
Nazwaliście mnie lalką, a ja jestem robotem!
A, to o mnie!
Teraz za to zapłacicie!
Walcz z nim!
Spoko! Już raz go pokonaliśmy, więc nie ma sprawy. Tornado!
Transformacja!
Co jest? Nie!
Brawo, mali wojownicy!
Łatwizna! Jak widać, ostatnia porażka absolutnie niczego go nie nauczyła. Wcześniejsza też nie.
Yang?
Zaraz, a jeszcze wcześniejsza?
Yang, przestań!
Yin dorośli rozmawiają, a w ogóle to kiedyś? Ożeż motyla noga.
Ej, wojowniku, pomóż nam! Podobno pokonałeś czterogłowego smoka palcem wskazującym.
Bardzo mi przykro, kłamałem. Uczę matematyki, pokonałem tylko parę równań.
Z księżniczką było na odwrót. Uratowała mnie! Mała! Wiejemy! Wiejemy stąd!
I co teraz, 16-letnia kłamczucho?
Nie mam 16 lat!
Widziałaś to?
Tak! Kiedy powiedziałam prawdę, wyraźnie zaczął się kurczyć. Musimy mówić prawdę!
Tak! Ale byli nami zachwyceni, wiwatowali, kochali nasze kłamstwa. Yin! Posłuchajcie! Zarnot nie jest naszym prawdziwym wrogiem! Wymyśliliśmy go!
Sami zrobiliśmy te ślady nóg na polu!
Chyba ślady stóp.
Nieważne!
Wydrukowaliśmy plakaty.
I to ja powiedziałam mistrzowi Jo, że Yang boi się ciemności i przez pół roku mistrz zapalał mu światło w nocy.
Co takiego?
Powiedz całą prawdę! Tylko prawdę!
A niech tam! Ta głupia wróżka miała rację. Kłamstwa nigdy nie są dobre.
Widzicie, dzieci? Miałam rację. Kłamstwo nie prowadzi do niczego, tylko prawda, prawda i jeszcze raz prawda.
Czy to ty nasłałaś na nas tego potwora?
Cóż, to zależy. A czemu pytasz?
Kto mi odbuduje mój sklep?
I mój domek!
Przykro mi, ale rozmawiacie z niewłaściwą wróżką.
Ona kłamie gorzej od ciebie.
Tak, to l oznacza, że was lubię.
Kłamstwo! Kłamczucha! Wrócę tu! Zniszczę was oboje! Zobaczycie! Aaaa!
I co? Nauczyliśmy się czegoś?
Tak naprawdę? Nie.